Witam serdecznie. Na wstępie chciałem przeprosić wszystkich tych, którzy subskrybują oraz obserwują mój kanał, za to, że od dłuższego czasu nie było żadnego materiału, ale no niestety tak się jakoś złożyło. Miała być Yamaha X J dziewięćset Diversion, miała być Yamaha X J R tysiąc dwieście S P. Niestety tak się złożyło, że obydwie Yamaszki w ciągu jednego tygodnia mi się sprzedały, więc no trudno. Plus taki, że poszły naprawdę w dobre ręce. Nowi właściciele dbają o ten sprzęt, są zadowoleni, sprawia im to frajdę i to mnie cieszy. Dzisiaj chciałem opowiedzieć słów kilka o sprzęcie, który już, no, zresztą jak widzicie, sami yy, różne opinie zdążył wyłapać. Jedni lubią, drudzy nie krytykują, ale żeby nie przedłużać, yy, do rzeczy. Czy sprzęt jest dobry, czy zły, stwierdzicie sami. Ja go użytkuję już trzynasty sezon, więc myślę, że mam jakieś rozeznanie. Eee, pokrótce, może od przodu pójdziemy, tak będzie łatwiej po kolei, co za, co przeciw. To, czy się komuś podoba, czy nie, no to już jest rzecz gustu, więc tutaj tego nie poruszam. Wiadomo, motocykl klasyfikowany jako do lekkiej turystyki, cokolwiek to znaczy. Szyba, która tutaj jest, już jest zamiennik od Giviego, pięć centymetrów wyższa. Pierwotnie oryginał, który był, był mi trochę za niski. Mam sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, więc troszeczkę było słabo. Dołożyłem deflektor piętnaście centymetrów. Jednak po kilku sezonów, sezonach użytkowania okazało się, iż tutaj są śruby mocujące i w tych miejscach zaczęła ta szyba po prostu pękać. Więc założyłem Giviego pięć centymetrów wyższą, już bez deflektora i spokój. Ochrona przed wiatrem wystarczająca. Druga rzecz, taka dość istotna mi się wydaje, to są tutaj te deflektory na dłonie, które wbrew pozorom może nie wyglądają zbyt, zbyt duże, zbyt efektowne i tak dalej, ale robią robotę. Nie mam grzanych manetek. Jeżdżę praktycznie do minus ośmiu lub dopóki nie spadnie śnieg. Nie ma jakichś większych problemów, więc zdaję to egzamin.
Yy, przednia lampa. Słyszałem takie opinie, że światło jest no, dość słabe, w sensie słabo doświetla i tak dalej. No ja myślę, że tutaj też duże znaczenie ma to, że jest no, czacha na sztywno, więc ten strumień światła musi być dość szeroki, doświetlać pobocze też i nie może za bardzo wybiegać do przodu, ale ja generalnie nie narzekam. Wystarczy dopasować trochę żarówki i, i nie ma źle, więc myślę, że tutaj nie jest to wielki problem. Yy, przednie zawieszenie, zwykły, tradycyjny amortyzator bez żadnych regulacji, yy, fabrycznie dość miękki, co przy turystyce, jeżeli jedziemy dobrej jakości drogami, jak najbardziej się sprawdza. Natomiast no, przy już obciążeniu typu kierowca-pasażer i trzy kufry załadowane na dohamowaniu potrafi zanurkować. Więc ja zastosowałem całkiem niedawno na próbę najprostszy chyba mm, patent, czyli korki z regulacją napięcia sprężyny. One w tej chwili i tak są wykręcone na maksimum, czyli, czyli nie są ustawione na dociskanie, ale z tego względu, że same w sobie są już wyższe niż zaślepki, jednak tą sprężynę trochę dociskają i już jest bardzo wyczuwalna poprawa. Więc już jakąś robotę to robi. Przedni hebel, no wystarczający. Korzystam tylko i wyłącznie z klocków sinterowych. Tarcze wjechały już trzy sezony temu, nowe oczywiście O M-y. A B S działa, przydał się już kilkukrotnie. Tym bardziej jest to ten system Combined, także przód z tyłem i, i wystarcza to. Zresztą tylnym hamulcem często też się wspomagam gdzieś w zakrętach, bo akurat w tym motocyklu zdaje on egzamin. Jak widzicie, jest przedłużka też tylnego, przedniego błotnika, przepraszam. Też to robi robotę. I istotna rzecz. No, ci, którzy mają dewilki, no też doskonale pewnie zdają sobie sprawę, że jest to element, który robi robotę. No mamy jednak tą ochronę na, na nogi. Warunki pogodowe tutaj nie są jakoś wielce znaczące w czasie jazdy wtedy, bo jesteśmy w miarę chronieni. Yy, Co więcej, no silnik dwucylindrowa jednostka w układzie V, niecałe sześćdziesiąt sześć koni, sześćdziesiąt sześć newtów. No do sprawnego w miarę przemieszczania wystarcza w dwie osoby i załadowany, nie było nigdy problemów. U mnie motocykl zrobił jakieś siedemdziesiąt tysięcy, był również w Chorwacji i tak dalej, więc nie ma jakiegoś problemu. Oczywiście prędkość podróżna, no to to jest takie, myślę, tam do stu czterdziestu to jest tak w miarę komfortowo i ekonomicznie, bo tutaj trzeba wspomnieć też, że przy turystycznym, y, traktowaniu motocykla, no ta ekonomia ma wpływ, tak? Więc, y, spalanie wtedy na takiej trasie oscyluje w granicach średnim cztery przecinek trzy litra. Można zejść nawet niżej, da się. Maksymalne spalanie, jakie osiągnąłem, no to było zimą na krótkich dojazdach, to było pięć i pół litra.
Jeżeli ktoś ma coś takiego, bo również miałem też takie sytuacje, kontakt z takim sprzętem, gdzie ten motocykl po pierwsze nie jechał, po drugie palił jakieś dziwne, kosmiczne ilości paliwa, no to dla mnie jest motocykl niesprawny. Tu trzeba pilnować i luzów zaworowych, prawda? Również co do wtrysków synchro, przepustnic i tak dalej. No dobry serwis i, i naprawdę to jest wdzięczny silnik, który jest ekonomicznie, nie sprawia problemów. Rzecz, o której tutaj a propos jeszcze silnika, o której mało się mówi, ja przynajmniej się nie spotkałem, ale nigdzie na, na, na jakiejś tam informacji, a, a u mnie się pokazało, to jest rzecz, żebym podejść z tej strony może, co prawda teraz tego i tak nie będzie widać, bo są owiewki, ale mniej więcej o co chodzi. Pomiędzy cylindrami na dole jest kanał wodny, który jest łączony takim króćcem na o-ringach. Z czasem potrafi na tych o-ringach zacząć łzawić płyn chłodzący. Niestety, żeby te o-ringi wymienić, yy, z tego co się dowiadywałem, by trzeba było wyjechać z cylindrami do góry, tak, żeby je rozsunąć. No, nie ma sensu tego robić tylko dlatego, że tam gdzieś się pokazuje łezka. No tu koszty, to jest przerost formy nad treścią. Wiadomo, że jest to denerwujące, bo kiedy motocykl stoi na bocznej stópce, czasami ta łezka tego płynu potrafi, ona wiadomo, płyn jest o innej konsystencji i nie jest to woda, on potrafi ścieknąć, gdzieś ta kropka, pojawi się plama. Ja po prostu włożyłem tam sobie zwinięty papier, który wchłania to. Ta kropka potrafi się pokazać raz w miesiącu, czasami raz na pół roku, ale okej, powiedzmy, na razie jest temat rozwiązany. Co dalej? Z nadwozia pokrywy bocznych kufrów. Często pewnie gdzieś tam widzieliście na różnych ogłoszeniach czy coś, że mają tutaj niektórzy takie klamry pozakładane. No jest to, nie powiem, niekoniecznie udany patent tutaj akurat Hondy w tym przypadku, bo u mnie też będzie pewnie widać tutaj, o, one potrafią pękać. Tak? Szczególnie jeżeli mamy przeładowany kufer, dopychamy na siłę, kiedy trzaskamy tą pokrywą, no i wtedy się robi problem. Yy, najlepszym rozwiązaniem jest używać toreb dedykowanych. One są wtedy w kształcie, można się w kształt spakować, nie ma problemu z zamykaniem. Ja to oczywiście też zrobiłem, ale niestety trochę za późno. U mnie też to popękało, ale póki jeszcze pęka jak gdyby delikatniej po kolei, staram się klej dwuskładnikowy skręcać to, aby to działało, tak? Yy, przestrzał pomiędzy prawą i lewą stroną kufra jest tutaj na jakiś namiot i tak dalej. Ja tutaj akurat trzymam przeciwdeszczówki.
Są jeszcze dostępne oczywiście pokrywy te tak zwane głębokie. Torby dedykowane też są rozpinane, czyli pod kufry pokrywy płytkie i głębokie, więc naprawdę fajna rzecz. Opcja jest taka, że przy tych wąskich pokrywach, jakby najszerszym miejscem tego motocykla, nie wiem, czy to tak będzie widać, oczywiście pomijając lusterka, bo lusterka są takiej wysokości, że w większości przypadków, kiedy poruszamy się w ruchu gdzieś tam miejskim między samochodami, no mijamy wszystkie lusterka aut, tak? Tutaj nie ma problemu. Ale tu niżej, o jak widzicie, najszerszym elementem są gmole. Więc jeżeli przód przejdzie, to wiemy, że tył też przejdzie. Jeżeli założymy te szerokie pokrywy, no to już sytuacja się zmienia i wtedy trzeba myśleć, bo możemy tyłem się nie zmieścić. Kwestia, czy kufer ładniej, czy gorzej, to nie o to chodzi, bo też wiele opinii spotkałem takich, że kufra nie zakładają, bo psuje linię. No, u mnie akurat to ma być stricte użytkowy temat, a nie estetyczny. Kanapa. Jak widzicie, ona jest duża, jest długa, jest szeroka i naprawdę jest wygodna, jeśli chodzi o komfort podróżowania kierowcy z pasażerem. Yy, ja generalnie właśnie przy swoim wzroście, ze względu na te no, długie nogi, długie ręce, nie miałem zbyt dużego wyboru w wyborze motocykla, jak i w tej chwili również nie mam zbyt dużego wyboru w wyborze takiego następcy tego motocykla, bo teoretycznie motocykle, które wyglądają i wydają się być duże, w praktyce jak przysiądę, no niestety nie czuję się na nich. Tutaj się mieszczę, dlatego ten motocykl jest ze mną już trzynaście sezonów. I te blisko siedemdziesiąt tysięcy ze mną zrobił. Yy, mogę sobie usiąść bliżej, prawda? Mogę się też w czasie jazdy, w razie czego jak cztery litery lekko ścierpną, odsunąć, czyli jest ta opcja zmiany pozycji na chwilę. Żona, która jeździ ze mną, to samo. Więc y, naprawdę to nie jest jakaś przeklęta rzecz, bo to niektórzy piszą, że są bardzo niewygodne te kanapy. Gdzieś tam też na jakichś materiałach widziałem. No ja twierdzę, że są, są wygodne. Jedyny może minus tej kanapy jest taki. Jest ona bardzo miękka, tak, ale też jest materiał, ta, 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 ta skóra czy, czy skaja, po dłuższym czasie podróżowania zaczyna jakby parzyć w cztery litery. Ale wystarczy właśnie albo zmienić pozycję, lekko się przesunąć lub na chwilę podnieść, puścić powietrze pod tyłeczkiem i już jest spoko. Nie ma żadnego problemu. Yy... Jest jeszcze jedna rzecz, na którą niestety nigdzie nie trafiłem, a która mi się przydarzyła. Warto zwrócić uwagę na to szczególnie przy wymianie tylnej opony. I już Wam pokazuję, o co chodzi. Jako że napęd jest przekazywany wałem kardana, Tutaj mamy przekładnię końcową. Tak. Tutaj jest element, który nam wchodzi w gumę zabieraka. Ja też wymieniając często te opony sprawdzałem stan gum zabieraka, ale nigdy nie zaglądałem głębiej. A co się okazuje? Błąd. Zobaczcie. Tutaj jest tulejka. Postaram się Wam pokazać. O, ale ona jest zjechana. Tak powinna wyglądać. Widać? Niech to wyostrzy trochę. Ona ma wyraźny stożek, wyraźny szeroki rant. I teraz o co chodzi? Ta tulejka, kiedy ten rant tutaj za mocno się już wyrobi, zjedzie, prawda? Ona jest tutaj. O. To powoduje, że cały ten element wjedzie nam głębiej w gumę zabieraka. Finalnie będzie łapał na końcówce za frezy. I frezy, czekajcie, postaram się to tak chwycić, żeby było jakoś widać. O, widać? Zjadą się. I stracicie napęd. Tak też stało się w moim przypadku. Na moje nieszczęście trzysta kilometrów od domu. Na moje szczęście jakieś takie przeczucie miałem, że mm, to był początek sezonu. Ja na początku sezonu też yy, robię nowe O C. I wziąłem O C z Assistance. I to mnie uratowało. Po prostu dowieziono mi motocykl pod dom. Nigdzie na, na, na żadnych forach czy coś tego nie znalazłem informacji, żeby to sprawdzać, kontrolować. Wyszło to metodą dedukcji. Teraz już wiem, dlatego też przekazuję tą informację, po co sobie zrobić niepotrzebny kłopot, tak? Poza tym, co do samego modelu, więcej grzechów nie pamiętam. Zresztą jest to, ci, którzy się interesują, chyba wiedzą, że jest to raczej konstrukcja żadna nowa, to jest rozwinięcie, tak? Yy, pierwowzór Honda N T V Revere, później Deauville sześćset pięćdziesiąt i tu kontynuacja, ale jak najbardziej w dobrą stronę. Więc tutaj myślę, że też producent wiedział, co robi, czego oczekuje klient. Nie jest to motocykl ani jakoś specjalnie szybki, yy, prawda? Jeżeli chcecie emocji, no na pewno to nie to. To jest sprzęt, którym chcecie podróżować wygodnie, W miarę niezależnie od warunków atmosferycznych, bo tak naprawdę powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę to, że pada deszcz, nie ma jakiegoś większego znaczenia. Cała ta aerodynamika, prawda, te, te owiewki, ukształtowanie i te właśnie dodatki typu deflektory dłoni, ten dolny pług sprawiają to, że ten deszcz nie ma większego znaczenia. No chyba że będzie to jakieś oberwanie chmury już, no to czy burza, no to jest trochę inna sytuacja, wiadomo. Ale generalnie naprawdę tutaj nie było, nigdy nie miałem z tym jakiegoś problemu. Mówię, nie na darmo motocykl jeździ ze mną już trzynasty sezon, gdzie w samych, powiedzmy, filmików moich wiecie, że, że tych sprzętów różnych miałem, mam kilka i, i, i nie tylko tym jeżdżę. Ten uważam, że do turystyki lekkiej, tam gdzie jadąc chcecie też coś widzieć, pooglądać, prawda, i wygodnie, nie spiesząc się, a przy tym w miarę ekonomicznie, no bo nie ukrywajmy, że ta ekonomika w turystyce no ma znaczenie. Nie zawsze mamy stację co, co, co sto pięćdziesiąt kilometrów. Czasami się zdarza, że, że, że jedziemy gdzieś tam już na resztce i, i ta stacja naprawdę jest daleko, więc wtedy te średnia spalania no, ma znaczenie. Wcale nie jest złym rozwiązaniem. Zresztą ostatnio właśnie coraz więcej takie zauważyłem, że wzrasta zainteresowanie z powrotem tym modelem, bo przeważnie u ludzi, którzy już wszelkiego rodzaju sprzęty mieli, najeździli się, chcą teraz na spokojnie pojeździć, po, pozwiedzać, popodróżować. Chętnie też wysłucham, czy też poczytam opinii waszych, jakie macie zdanie, jakie macie jakieś tam dodatkowe uwagi na temat tego sprzętu. Ja uważam, że na tą pojemność, na tą moc motocykl naprawdę całkiem sensownie się zbiera i tak dalej. To nie jest jakiś zamulacz. W porównaniu do sześćset pięćdziesiątki to naprawdę jest różnica w samej jeździe, w samym tym aspekcie, jak silnik w ogóle reaguje i tak dalej. Tak samo jak jest różnica pod względem miejsca dla kierowcy i pasażera, tak? Bo przy moim wzroście na przykład w sześćset pięćdziesiątce ja muszę się ułożyć stricte, żeby się zmieścić kolanami i tak dalej. I nie mam tej możliwości, o której wspomniałem prędzej, żeby się przesunąć na kanapie w razie czego. A tutaj bez żadnego problemu. Naprawdę. Lusterka dają dobrą widoczność, nie przeszkadzają gdzieś tam, <coughs> przepraszam, ramiona, czy, czy, czy łokcie, czy coś. Do tego co jeszcze? Zegary widzicie, o. To też jest kwestia, jednym się podoba, innym nie. Tu będzie słabo ze światłem może, ale takie teoretycznie proste analogii, ale niezwykle czytelne. Nie trzeba się wpatrywać, wczytywać, tak? Wystarczy kątem oka, ułamek sekundy, rzut oka i już widzimy, o co chodzi, co tam informacje te ważne odczytamy, które nas interesują. E, również jazda po zmroku, to podświetlenie bursztynowe powoduje to, że oczy się nie męczą, naprawdę nie męczy to wzroku, a są czytelne.
Jazda na, powiedzmy, zrobienie na strzał tam czterysta czy osiemset kilometrów nawet, tak, bo tak też robiłem. To nie, nie jest żaden, żaden wyczyn, żaden problem, naprawdę spoko sprawa. Obydwie klamki takie są dość długie może, no ale to, to nie jest chyba, myślę, problem. Klamka hamulca regulowana, sprzęgła nie, sprzęgło na linkę. Te schowki, no to to już jak ktoś interesuje, to wie, że lewy jest zakluczany. Tam też jest u mnie w większości zresztą gniazdo elektryczne, pod które się można podpiąć. Prawy schowek tak zwany szybki dostęp, czyli jakieś tam bzdury, tak, na szybko potrzebne, a, a jakoś nieistotne, że, żeby trzeba było je zakluczać. No i co? Dajcie znać najwyżej w komentarzach, co sądzicie, ewentualnie co byście chcieli więcej jeszcze wiedzieć, to można, można dograć. I pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że już teraz troszeczkę częściej będziemy coś wrzucać, bo może tego czasu i, i sytuacji sposobnych będzie więcej. Ok. Dzięki wielkie za obejrzenie. Pozdrawiam. Hej.